Jest dwunasta w południe, jesteśmy w przeuroczej górskiej miejscowości położonej w dolince, gdzieś dwadzieścia kilometrów przed Aguila. Mijaliśmy wszędzie, dosłownie wszędzie e, kasaby, takie zamki, jeszcze chyba, kurczę, bardzo, bardzo po hiszpańsku to wyglądało. A właśnie na takich pagórkach wszędzie roztaczały się przez ostatnie osiemdziesiąt kilometrów zamki i jest dosłownie cudownie. W końcu zaczęła się naprawdę rewelacyjna Francja, tak jak się spodziewaliśmy. I, i w ogóle zamieniliśmy się skuterami. Tak jak widać, Tianka teraz będzie jeździła na mojej maszynie, mm, bo bardziej podobają się jej uszy, chociaż można było przestawić same uszy. Ale tak naprawdę mm, jej maszyna wydaje się troszeczkę mocniejsza, może minimalnie lepiej dotarta, gdzie na prostej nie robi to żadnej różnicy. Natomiast bardzo dużo mamy wspinania się, więc e, stałym tym balastem z butlą gazu jeszcze w środku e, będę próbował się teraz wspinać na motorku Tianki. Kochanie, jest dwunasta.
What's time?
twelve o'clock.
Not so fun. Let's go.
Let's go, yeah? Kiss, kiss.
We need to drink something.
Kiss, kiss.
Or eat something.
Dobra. Sprawdzisz się, Zipie, tak?